Witam serdecznie na kanale AgaCrossStitch. Dzisiaj mamy siódmego grudnia. Przede mną paczuszka. Dzisiejsza skarpetka to taka sówka. Mam dzisiaj tutaj starszego pomocnika, mojego syna Arka, który dzisiaj będzie otwierał paczuszkę. Przywitasz się.
Cześć.
Dobra. Proszę bardzo, otwieraj. Może podobnie.
Bo tak najłatwiej.
Mhm.
Uuu, co to jest?
Nie wiem. Pokaż, a ty otwieraj, zobacz tam coś jeszcze.
O, cukierki.
Co to jest?
Nic więcej nie ma.
Dobra, co to jest?
No.
Miarka! To jest miarka.
Ale fajna.
I tu jest guzik na środku.
Super miareczka.
Ale fajnie.
Ale super.
Fajna, dziękuję bardzo. To jeszcze w takim ładnym woreczku.
No, przepiękne.
Mm. Dobra. Cukierek dla ciebie. <laughs>
Uuu, co to za cukierek?
Dobra. Dobra, ja zapraszam na dalszą część. Dziękuję za miareczkę, na pewno się przyda. Dzisiejsze zadanie na magicznym domku to wyhaftowanie coś czerwoną nitką. Ja wzięłam moją czarodziejkę z Marsa i numerek osiem to piękna czerwień. I już zrobione. Zaliczone. Skończyłam już Milhila. Jeszcze go nie wycięłam i nie podkleiłam, ale jest skończony. Koraliki przyszywałam na Ariadnę. A nie, jeszcze nie skończyłam, jeszcze dzwoneczka nie mam. A widzicie. Tak to jest. Dobra, to przyszyję jeszcze dzwoneczka. I dzwoneczek przyszyty. Zrobiłam jeszcze French noty, których zapomniałam. Te brązowe. I mam Milhilka skończonego. Jest ładny. Jeszcze raz dziękuję Mikołajko. Na pewno go wykończę i będzie zdobił moją choineczkę. Dziękuję. Mam jeszcze skarpeteczkę i ona się prezentuje w ten sposób. Jest bardzo ładna. Lubię sowy. I tym akcentem się z Wami żegnam. Zapraszam Was jutro. Pa!